Czy fryzjerzy mogą oszczędzać wodę? Okazuje się, że tak i to bez pogorszenia jakości swoich usług. W tym salonie, tak jak i w wielu innych, prawie 60% czynności wykonywanych jest z użyciem wody. Mało kto analizuje jej koszty, tymczasem z kranu niemal dosłownie leją się pieniądze. Projekt 3 razy środowisko to zbiór gotowych rozwiązań dla małych i średnich przedsiębiorstw, które i Ty możesz zastosować w swojej firmie. Mała, niepozorna słuchawka prysznicowa. Jedno z podstawowych narzędzi wykorzystywanych przez fryzjerów na całym świecie. Mała, niepozorna, ale nie byle jaka, bo ma ten przycisk, dzięki któremu możemy regulować zużycie wody. Woda leci tylko wtedy, kiedy go przyciśniemy. Kiedy odkładamy tę słuchawkę, woda przestaje lecieć, a nam przestaje bić licznik na naszym rachunku. Obecnie konstruowane sprzęty z założenia są wodooszczędne, dlatego wymieniane są nie tyle przy okazji remontu lokalu, co w celu podreperowania budżetu firmy. Takie zmiany przynoszą wymierne korzyści finansowe. Odpowiednia słuchawka prysznicowa i bateria, nawet taka jak ta, doskonale nam znana, jednak o wiele lepsza niż te tradycyjne baterie z dwoma kurkami. To już kombinacja, która daje nam ograniczenie zużycia wody nawet o kilka litrów na minutę. Bateria z termostatem. Ciepła woda bez czekania zaraz po odkręceniu kurka. To poważne oszczędności w ciągu roku. Policzmy jakie. Do umycia każdej głowy w salonie po odkręceniu kranu czekamy pół minuty na uzyskanie odpowiedniej temperatury wody. W tym czasie tracimy około 2 litrów. 10 głów dziennie to ponad 20 litrów zaoszczędzonej wody. Rocznie to blisko 6000 litrów bezsensownie zmarnowanej wody, dlatego o dobre nawyki warto zadbać już dziś. Tym bardziej, że woda powoli staje się, w co trudno uwierzyć, towarem luksusowym. I stąd bardzo proste rozwiązanie, które świetnie sprawdzi się zarówno w salonach fryzjerskich, jak i w naszym domu. Małe urządzenie o dużym znaczeniu i bardzo wdzięcznej nazwie – perlator. Perlator to niewielka nakrętka z sitkiem, która powoduje, że lecąca woda napowietrza się. Tym samym zwiększa swoją objętość, a my zmniejszamy jej zużycie. Można ją zamontować bezpośrednio na zakończeniu kranu. Koszt inwestycji? Śmiesznie niski. Najprostszy perlator kosztuje od 10 do 20 zł, a jest w stanie zmniejszyć zużycie wody o nawet 60%. I jeszcze tańsze, bo zupełnie darmowe, są dobre praktyki. Pani Mario, ile Pani zużywa takich miseczek?
Takich miseczek około 20.
W ciągu dnia?
Tak.
To sporo. Dlatego dobrym nawykiem w salonie jest najpierw wytarcie takiej zabrudzonej farbą miseczki papierowym ręcznikiem, a dopiero później mycie pod bieżącą wodą. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale około 25% wody, która trafia do naszych domów, a także do małych firm, przelewa się tylko przez spłuczkę i trafia bezpośrednio do kanalizacji. Dlatego w takich miejscach jak to, woda, nazywana szarą wodą, zużyta, jest wstępnie tutaj oczyszczana, trafia następnie do spłuczki i dopiero stamtąd do kanalizacji.
Właściciele firm wprowadzają niektóre dobre praktyki już przed programem, ale robią to bardzo pojedynczo i małymi krokami. Nasz zespół stwierdził, że jeżeli kompleksowo będzie się stosować dobre praktyki, to wówczas uzyska się dużo lepsze efekty, zarówno ekonomiczne, jak i właśnie w oszczędzaniu zasobów, czyli proekologiczne.
Gdzie jeszcze można znaleźć oszczędności w małej firmie? Przyjrzyjmy się energii elektrycznej. Tu warto zacząć od wymiany oświetlenia na energooszczędne, na przykład źródła LED. Wymiana na takie oświetlenie może przynieść obniżenie rachunków rzędu nawet 30-40%. W tym salonie oświetlenie jest wymieniane sukcesywnie. W takim salonie całkowita wymiana oświetlenia na LEDowe to około 1000 do 1500 zł niższe rachunki za prąd w skali roku. Wiele osób uważa, że światło LED ma zimną barwę. Z tego powodu nie decyduje się na wymianę oświetlenia, ale to mit. Mieszając odpowiednio ciepłe i zimne odcienie, możemy uzyskać światło o kolorze zbliżonym do światła dziennego. Są także takie źródła LEDowe, które od razu emitują światło o bardzo naturalnej barwie. Źródła LED są najbardziej energooszczędnym źródłem światła, a także wydajnym. Wystarczają nawet na 6 lat. Świecą zaś od 30 do 50 tysięcy godzin. Dla porównania trwałość tradycyjnych żarówek wynosi około 600 godzin. Wielka firma to wielki wpływ na środowisko. A jaki wpływ ma bardzo dużo małych firm? Takich salonów jak ten mamy w Polsce około 50 tysięcy. Jeżeli każdy z nich zaoszczędzi w ciągu dnia powiedzmy 10 litrów wody, to w skali roku oszczędzamy 140 milionów litrów wody. Przekłada się to na bagatela, milion złotych. A dodajmy do tego jeszcze niższe rachunki za prąd. Korzystajcie z bazy dobrych praktyk projektu 3 razy środowisko. Oszczędzajcie razem z nami, bo i Wam się to naprawdę opłaca.
Program zrealizowano w ramach projektu dofinansowanego z udziałem instrumentu finansowego Unii Europejskiej Life Plus i ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.